trzy, dwa, jeden, zero, cześć, z tej strony Ghost Phoenix, zwany również jako Ghost Dog w internetach. Przed nami Weles, Labirynt, Labirynt Welesa. Kolejny Lost Sector na poziomie legendarnym. Znajduje się on tu, Kosmodrom. Skakujemy, mała ikonka, klikamy, teleportujemy się do tego teleportu, ponieważ jest o wiele szybciej przelecieć sobie na y, jaskółce niż y, tutaj z góry biec z buta przez ten kompleks. Czyli lecimy sobie tu, afiksy, trójkąt, kwadrat, czyli bariera i uh, unstoppable, tak? Tak jest. Można się bić scout riflami, można się z nimi bić fuzyjkami. Bariera to albo karabin, albo łuk. Do wyboru, do koloru, bierzecie co uważacie. Obojętnie jaki karabin tak naprawdę tutaj może być. Ja sobie polecę z tym zwykłym. Tutaj fuzyjka. Też może być obojętnie jaką chcecie. No i ja tutaj biegam z powiększonym magazynkiem. A obojętnie jaki machine gun nada się. Dobra, skakujemy, żeby nie przedłużać. Ciach. Tutaj oczywiście można sobie przyuważyć, że macie zwiększone obrażenia ze strandu, zwiększone z arku. Ja lecę sobie solarkiem, tak. Taki mam po prostu kaprys. Oczywiście lecę hunterem, ponieważ mainuję tą klasę. Do ukończenia mamy piętnaście minut. Po piętnastu minutach już nie możemy się ani razu wywalić. Witajcie w labiryncie. Pierwszy tunel jest wprowadzeniem do mechaniki. Tutaj mamy symbol A, nie możemy przejść. Tutaj mamy przycisk, strzelamy. Pojawia się symbol A. Szkoda, że się nie pojawił. No i idziemy dalej. Zabijamy pierwszą paczkę mobów. Nie wiem, tutaj chyba po prawej się pojawia od razu czempion. Tak jest. Czempion bariery. Rzucajcie co macie, granaty, nie granaty, kosmosy. Gdy pojawi się bariera, stunujemy go. Cofamy znowu się do D P S-owania. Ja sobie wziąłem machine guna, ponieważ nie będę się z nim tutaj bawił.
Warto sobie wziąć jakiś sustain, jeśli nie chcecie się wywalać. Pierwsze pomieszczenie wyczyszczone. Patrzymy sobie, czy jest tu gdzieś jakiś przycisk. O, jest, widzicie? Strzelamy do niego. Cofamy się do korytarza, z którego przyszliśmy. Stamtąd przyszliśmy. Kolejne drzwi się otwierają. Możemy iść w lewo bądź w prawo. Ja sobie pójdę w prawo. Proponuję iść cały czas w prawo albo cały czas w lewo. I dojdziemy do, w końcu do jakiegoś tam pomieszczenia. O, i tutaj mamy rozdwojenie. Tam chcemy iść. Tu skręcimy teraz w lewo. To mamy pierwsze pomieszczenie, tak jakby w troszeczkę innym kolorze. Jak w to strzelicie, to pojawią się mopki, więc przygotujcie się. O, przepraszam. Gdy tu podejdziecie, pojawią się mopki. I z przodu, i za wami. Dobra, mamy literkę A. Popatrzcie, strzeliłem w literkę A. I tutaj z tych dwóch symboli A powinno zniknąć. No znikaj. Gdy podejdę, ciach. Teraz musimy jeszcze tą pieczęć znaleźć. Ja w tym przypadku powiedzmy pójdę sobie bliżej i tutaj sobie skręcę. Bliżej drzwi, bo tam skręciliśmy wcześniej w lewo. Przypominam, że tutaj niestety ci annoying, wybuchający przeciwnicy będą nam się pojawiać w kółko. Idziemy sobie, kręcimy się w kółko. Że tak powiem, tu byliśmy, po kolorze można to poznać, więc idziemy sobie tutaj znowu w prawo i szukamy drugiego seala. O, jest. Cofamy się do punktu wyjścia. Po dźwiękach można wywnioskować, że zaraz będzie gorąco. Proponuję tutaj jakiś karabin na cleara dobry sobie wziąć. I lecimy. Druga pieczęć powinna zniknąć. Dziękuję bardzo. I lecimy do właściwej części e, utraconego sektoru. Czy tam sektora. Kolejne champion bariery napotykamy. Niestety zawaliłem trochę, bo <laughs> myślałem, że mam leczący granat. Nie przejmujemy się, gdy się wywalamy. Mamy sporo żyć. Pełen luz. Bierzemy sobie heavy.
Jeśli utracimy orientację, to będzie źle tutaj, więc to jest taki jakby jeden z tych powodów, żeby się nie wywalać. Idziemy w dół. Walę z heavy. Czempion bariery powinien się tu gdzieś pojawić. Nie widzę go. Wycofał się chłop. Tutaj sobie czyścimy. Nie jestem pewien nawet, czy on tam gdzieś nie wybuchł od tych małych potworków. Za dziesięć minut wkracza ciemność, czyli wtedy nie będziemy mogli się już wywalać. Spokojnie, jeśli jesteście w tym miejscu, gdzie ja i macie dziesięć minut, to spokojnie wam to wystarczy. Tutaj powinien być u góry kolejny czempion bariery, dlatego już sobie wyjąłem heavy. O, jest! Widzieliście? Zastanawiałem się, gdzie on jest. Zbijamy go, zmieniamy na karabin, znowu na heavy. Dobijamy. Dziękuję. Kolego, już myślałem, że o mnie zapomniałeś. Przeładowujemy sobie. Dlatego mam zwiększony magazynek, ponieważ nie lubię przeładowywać podczas bicia czempionów. Tutaj skierujemy się do góry, będziemy mieli kolejnego czempiona bariery, szybko mu zjeżdżamy H P. O, jest tutaj. Używajcie co macie, granaty, nie granaty, co tam macie. Gdy będzie się chciał leczyć, stunujemy, dobijamy i mamy go. Nawet fakt, że się wywaliłem, nie jest tutaj najważniejszy. Najważniejsze jest, że czempion nie żyje. Ponieważ gdybym się wywalił, zanim go zabiję, to on się uleczy do pełnego H P. Tutaj tak, yy, uważamy na to oczko, bo będzie do nas strzelać. Czasami się włącza, czasami nie. Jeśli się za bardzo do niego zbliżymy, to się włącza. O, proszę bardzo. I tam u góry będzie czempion Unstoppable z kwadratem. Szykujecie fuzyjki, szykujecie skauty, już do nas strzela, widzicie? Już się wnerwił. Przechodzimy sobie na drugą stronę. Jak najszybciej potraficie, żeby się schronić. Ja tutaj użyłem leczenia. Chowamy się za e, kontenerem. No i zasada taka sama jak z wcześniejszymi czempionami. Tyle, że najpierw go stanujemy. Świeci się.
Stun, burst. Gdy się, że tak powiem, obudzi, znowu zmieniamy na broń do stunowania. Świeci się. Stun, burst. I kolejna powtórz, aż padnie. Uwaga na potworki, ale ja je olewam w tym wypadku. Myślałem, że do, zdołam go dobić, ale nie udało mi się. Znowu stun. Już go sobie dobiłem tą fuzyjką. Dobra. Teraz po przeskoczeniu na tą stronę jest jeden z najbardziej e, annoying, że tak powiem, encounterów, czyli oczko. Najpierw jeszcze dwóch rycerzy. Proponuję jakąś ciężką broń. Dlatego wolę tutaj lecieć z fuzyjką, a nie ze scoutem, ponieważ jest ona dobra do close range. Tutaj heavy koniecznie, bo was to oko zabije, zanim zabijecie je. Jeśli tego nie zrobicie, to prawdopodobnie was dorwie. Tutaj nie jesteście bezpieczni. Musicie uciec aż do tyłu, bo te projectile, którymi strzela, potrafią zakręcać ze ściany. Nie pytajcie mnie, pytajcie Bungie. Okej. Znajdujemy się w ostatnim tak jakby miejscu. Pojawi się portal. Mag po prawej jest najbardziej niebezpieczny. Za chwilę się pojawi. Po pierwszej fali mobków. Po zabiciu tutaj trzech fal pojawi się boss i to będzie koniec. Tutaj najbardziej trzeba uważać na prawą flankę, ponieważ z tej strony wyskoczy taki kapitan jakby mag, który burstuje strasznie mocno. Jest i on. Ha! Myślałem, że dam radę, ale <laughs> pomyliłem się. Tak jak mówię, bez nerwów. Mamy pięć żyć. Rozwalamy go. Wycofujemy się po zabiciu, ponieważ zespamią się mali przeciwnicy. A, jeszcze dwóch rycerzy. No tak. Mali i dwóch rycerzy. Ja tu mam broń kinetyczną. Można sobie wziąć coś innego, żeby mieć bonusy. Na przykład strażnika. Zabijamy. Pięknie siada. E, później tak, po lewej, jak widzicie na radarze, mamy przeciwników na skarpie.
Powinna być teraz trzecia fala wraz z bossem. Mamy tutaj kapitanów. Kurczę, jak tu smutno, żadnej muzyczki, Bungie, come on. Po wyczyszczeniu ich, myślałem, że to już będzie boss, ale jeszcze nie. Dobra. Wchodzą kolejni. Naprawdę nie jest to trudne, tutaj jesteście dosyć bezpieczni, pilnujcie tylko prawej flanki. Jak widzicie, czasu mam mnóstwo, jedenasta minuta. Weźmiemy sobie amunicję do fuzyjki. Zabijamy ostatniego akolitę i czekamy na kolejny wave. Jest i boss. Co wam tutaj chcę pokazać, to to, że znowu z tej prawej flanki wyskoczy nam zaraz mag. Jest on mega annoying. <laughs> No wychodź, wychodź. O, widzicie? O, boss tam idzie. Myślałem, że mag mnie tutaj będzie chciał flankować. Bossa zbijamy. Gdy zbijemy mu odpowiednią ilość życia, to zespami się mag. Specjalnie go nie chcę za szybko zabić, bo chcę wam tego maga pokazać. Ale widzę, że się chyba coś pobagowało. Dobra, w każdym razie zabijamy bossa. <laughs> Wiedziałem, tu się schował. Zawsze z prawej flanki, a tym razem z lewej, jak na złość. Po zbiciu bossa kończymy imprezę z magiem. I macie Lost Sektor ukończony. Tyle. Nie ma się co stresować, co wkurzać. Łatwo. Skrzynka jest na skarpie po lewej. Zdążyliśmy w czasie trzynastu minut. Życzę powodzenia w rolach i miłego dnia. Cześć, pa pa.